Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Zaczynamy od podejścia systemowego. Mamy dwa warianty. Pierwszy, handel w jednej ramie czasowej. Zatem najpierw trzeba określić, czy handlujemy na wykresie dziennym, czy tygodniowym, czy na wykresie miesięcznym. Strzałki na wykresie pokazują, gdzie zajęliśmy pozycję w danej ramie czasowej. Stop loss na wykresie dziennym, na tygodniowym, na miesięcznym. I to jest podejście pierwsze. Wybieramy jedną ramę i jazda. Sposób drugi. Łączenie ram czasowych. Handlujemy na przykład na wykresie dziennym, ale pod warunkiem, że wykres tygodniowy jest na kupi. Zatem wariant drugi, łączenie ram czasowych. Poziomy stop loss na E T H. Wszystkie ramy czasowe na pozycji długiej. Na wykresie dziennym stop loss Nvidia tysiąc siedemdziesiąt jeden, na tygodniach dziewięćset sześćdziesiąt osiem, na miesiącu osiemset osiemdziesiąt jeden. Im większa rama czasowa, tym dalszy stop loss, ale tym większy potencjalny zysk, bo nie wyrzuca nas na drobnych korektach. Stop loss na Allegro trzydzieści cztery piętnaście, silny opór na trzydzieści dziewięć osiemnaście. Stop loss na Budimex sześćset pięćdziesiąt osiem. Z nowych tematów do kupna. Jak Bumech wybije czternaście czterdzieści jeden, to mamy sygnał kupna. Stop loss na C D R sto dwadzieścia trzy osiemdziesiąt sześć w ramie W i sto pięć piętnaście w ramie M. Oba systemy na pozycji długiej. Stop loss na C C C sto czternaście na W i sto cztery pięćdziesiąt dwa na M. Strzałki na wykresie pokazują miejsce otwarcia pozycji. Wiele osób patrzy na J S W, dopiero wyjście powyżej trzydzieści cztery trzydzieści sześć daje sygnał kupna. Właśnie długoterminowy sygnał zmiany trendu wygenerował K G H M stop loss sto dziewiętnaście siedemdziesiąt cztery. W bardzo ważnym miejscu jest X T B stop loss sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery i to jest jego wsparcie. I teraz, drodzy Państwo, biegacz czy target? To jest zagranie systemowe z wczoraj na S and P pięćset. Tutaj krótka i tutaj pozycja długa. Zysk na krótkiej, zysk na długiej. I teraz, drodzy Państwo, to jest tak zwany biegacz, czyli od sygnału do sygnału na większe ruchy. Co to oznacza? Depozyt wynosi pięćdziesiąt dolarów na jednym kontrakcie. Jak trafimy biegacza w dobrym dniu, to możemy z pięćdziesięciu dolarów zrobić pięćset, czyli razy dziesięć na depozycie w ciągu jednej sesji i nam się to bardzo podoba. A to oznacza ni mniej, ni więcej, jeżeli kolejnego dnia zainwestujemy pięćset i znowu zrobimy razy dziesięć, to będzie już pięć tysięcy dolarów. Też nam się to podoba. Jest natomiast, jak się Państwo domyślają, pewien haczyk. Jest to o tyle ciekawe zagadnienie, że proszę zauważyć, na poprzedniej sesji też mieliśmy biegacza, najpierw krótka, potem długa. Zatem, drodzy Państwo, gdzie jest haczyk? Drodzy Państwo, strategia jest następująca. Wkładamy pięćdziesiąt dolarów na depozyt i nam nie poszło. Nie poszło nam dziesięć razy po kolei. Stop loss na kapitale mamy pięćdziesiąt procent, depozyt to pięćdziesiąt procent. Straciliśmy dwieście pięćdziesiąt dolarów. Biegacz dał pięćset dolarów zysku, a mógł dać tylko czterysta dolarów zysku. Zatem, drodzy Państwo, zostało nam sto pięćdziesiąt dolarów zysku. Natomiast ważne jest to, ile razy biegacz został uśmiercony, bo może się zdarzyć, mamy biegacza i jesteśmy sto pięćdziesiąt dolarów do przodu, ale nikt nie powiedział, że kolejny biegacz także będzie zyskowny. Może się okazać, że kolejni czterej biegacze dadzą stratę i mimo, że mieliśmy biegacza na pięćset dolarów, to na naszym koncie nie widzimy zysków. Więc kwestia jest taka, ile razy biegacz zostanie uśmiercony, zanim dobiegnie do mety z takim właśnie wynikiem. Drodzy Państwo, Dow Jones z wczoraj. Marzymy o wielkich ruchach. Natomiast rzeczywisty day trading polega trochę na czymś innym. Zobaczmy przykład. Jesteśmy powyżej średniej E M A dwieście, trend jest wzrostowy. Mamy w tej chwili strukturę wzrostową w górę. Wyznaczamy miejsce, gdzie kupimy na korekcie, to jest ten żółty prostokąt. Otwieramy pozycję długą w tym momencie i, drodzy Państwo, targetujemy na poprzednim szczycie. Stop loss ustawiamy na przykład w tym miejscu albo poniżej tego dołka i wkładamy w ten interes na przykład trzy tysiące dolarów. I o czym my tutaj rozmawiamy? Zamykamy pozycję na targecie i kasujemy w tym przypadku zysk trzy do pięciu tysięcy dolarów w zależności od tego, gdzie było nasze ryzyko. W przypadku, gdyby transakcja była nieudana, stracilibyśmy trzy tysiące dolarów. I teraz, drodzy Państwo, rzecz jest taka. Zarobienie z pięćdziesięciu dolarów, pięciu tysięcy dolarów jest możliwe pod warunkiem, że trafimy biegacza, ale biegacza trafimy raz na dziesięć, raz na piętnaście razy. Handlując systematycznie, na oczekiwanej skuteczności na przykład siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, to żeby zarobić pięć tysięcy dolarów na transakcji, to trzeba włożyć trzy do pięciu tysięcy dolarów. W przypadku, kiedy ta transakcja będzie nieudana, to tracimy trzy tysiące dolarów. Zatem logiczne jest, że ktoś, kto ryzykuje trzy tysiące dolarów po to, żeby zarobić trzy do pięciu tysięcy dolarów, musi mieć lepszą skuteczność od tego, który wkłada pięćdziesiąt dolarów po to, żeby zrobić z tego razy dziesięć. I kolejny istotny element. Czy naprawdę tego tradera obchodzi, że Fed jutro obniży jakieś tam stopy procentowe?
skoro jest w rynku jedynie trzydzieści minut? Drodzy Państwo, omówiliśmy podejście system czy trading, a także biegacz czy target. Teraz baza M T cztery plus trening, a także specjalizacja jeden instrument. Jeżeli chcemy wejść na wyższy poziom tradingu, to należy wykonywać backtesty. Oczywiście możemy to zrobić na różnych platformach i na różne sposoby. Pokażę Państwu, jak przenieść bazę danych z MetaTrader cztery do AmiBrokera. Wybieramy na przykład Euro U S D i mamy na ekranie wykres pięciominutowy. Centrum historii, Euro U S D, wykres pięć minut i mamy pięciominutową bazę danych. Baza ta sięga do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i może okazać się niewystarczająca, aby wykonać stosowne backtesty. Co należy zrobić? Wchodzimy w opcję, słupki w historii, dajemy pięć milionów i dajemy na przykład słupki na wykresie dwa miliony. Co należy teraz zrobić? Zatwierdzamy OK, musimy wyłączyć i włączyć MetaTradera. Ponownie uruchomiliśmy MetaTradera i drodzy Państwo, bardzo ważne, po tym jak wyeksportujemy te dane, należy wrócić do poprzedniego ustawienia. Dlaczego? Ano dlatego, że tak duża baza danych będzie nam mocno obciążała komputer. Wchodzimy w centrum historii i mamy w tej chwili pół miliona rekordów. Do dwa tysiące szesnastego roku wykres pięciominutowy. Zatem możemy testować strategię na eurodolarze za ostatnie osiem lat. Teraz, drodzy Państwo, wybierzemy na przykład Nasdaq, Centrum Historii, indeksy i znajdujemy U S sto to Nasdaq. Wyświetlamy wykres pięciominutowy, eksportuj, określamy katalog, gdzie chcemy to zapisać i klikamy zamknij. Teraz przechodzimy do AmiBrokera, wchodzimy do naszej bazy intraday, włączamy layout, na którym pracujemy. Proszę zobaczyć, jak sprawnie to się odbywa i chcielibyśmy te wykresy mieć w AmiBrokerze. Musimy odnaleźć ten plik, który eksportowaliśmy. Wciskamy dalej. Tu widzimy jego strukturę. Najpierw data, czas i reszty nie zmieniamy. Dalej i zakończ.
Pojawił się symbol U S sto F pięć i zadajemy pytanie, i po co jest nam to potrzebne? Drodzy Państwo, z bardzo prostego powodu wchodzimy w opcję Bar Replay. Jest to bardzo prosta, wręcz prymitywna forma. Kilka guzików. Wejdźmy na layout osiem ekranów. Na górę daliśmy S and P pięćset, na dole daliśmy Nasdaqa. Wpisujemy dowolną datę. Możemy dołożyć jeszcze na przykład DAX-a w celu szukania korelacji. Możemy testować poszczególne metody na poszczególnych sesjach giełdowych, nie widząc prawej strony wykresu. Istnieje możliwość stworzenia wykresu R T H, bo jesteśmy na przykład ciekawi, jak się rynek zachowuje po lukach. Bez znajomości prawej strony wykresu jesteśmy w stanie zbliżyć się do warunków rzeczywistych. Chodzi oczywiście o sprawdzenie, czy nasze podejście działa. Proszę zauważyć, że specjalizując się w jednym, dwóch instrumentach, możemy mieć przetestowany okres od dwa tysiące dwudziestego czwartego aż na przykład do dwa tysiące dziewiętnastego, a nawet, drodzy Państwo, do dwa tysiące trzeciego roku dzień po dniu. Drodzy Państwo, jeżeli chcemy wejść na wyższy poziom tradingu, to musimy wykonywać backtesty. Porozmawiamy o wadach i zaletach handlu na jednym instrumencie. Wadą jest to, że trzeba brać każdą okazję, bo nie wiadomo, kiedy będzie kolejna. Nie można omijać konfiguracji. Nawet jak nie do końca jest idealna, to trzeba zagrywać. Inna wada jest taka, że będą dni, kiedy nasz instrument będzie się zachowywał głupio. Handlując jeden instrument się na to godzimy. Czekamy na zagranie i go nie ma na przykład na S and P pięćset, a w tym czasie złoto wygląda genialnie. Nie możemy kupić złota, bo handlujemy jedynie S and P pięćset. Zaleta to specjalizacja i poznanie instrumentu. Jesteśmy skupieni na zadaniu, a nie miotamy się od walut po złoto do Nasdaq. Budujemy relację z rodzicem.
Handlując jednym instrumentem, zmniejsza się strach przed stratą, bo wiemy, że nadejdzie kolejne zagranie i że w dłuższej grze wygramy. Budujemy więź przez określoną, dużą liczbę transakcji na jednym instrumencie. Jaki sens jest się bać transakcji, skoro większość jest udana? Każdy instrument ma swoją charakterystykę. Wiemy, jak handlować w czasie sesji Londyn i wiemy, czego się spodziewać w czasie sesji U S A na takim S and P pięćset lub Nasdaq. Idziesz na randkę z nowo poznaną dziewczyną i nie wiesz, czego się spodziewać. To tak jak zagrać na nowym instrumencie. Idziesz na spotkanie z dziewczyną po raz trzydziesty i mniej więcej wiesz, czego się spodziewać. Wiesz, o co jej po prostu chodzi. Wiesz na przykład, że będzie nadęta, jak się spóźnisz dziesięć minut. Jeżeli oceniam, że dziś powinno pójść w górę, bo kontekst jest dobry, to szukam setupów na długie. Jak się ocenia kontekst? Czyta się wiadomości i patrzy na ogólny nastrój rynku. Kolejna zaleta to zarządzanie kapitałem. Jest łatwiejsze, bo pozycja jest na jednym rynku, a nie na pięciu rynkach. I nagle się okazuje, że mamy dwadzieścia pięć procent w rynku naszego zaangażowania, a to za dużo. Łatwiej stracić kontrolę. Nie jest ważne, jak daleki mamy stop loss, ważne, ile to procent kapitału. Mamy to przeliczone. Łatwiej to zrobić na jednym instrumencie. Łatwiej przeliczyć, ile jeden punkt to dolarów. Podsumowując, łatwiej kontrolować ryzyko. Jeżeli chcemy handlować złotem, to handlujmy w odpowiednim momencie czasowym. Nie można handlować przez cały dzień, to nierozsądne. Przykładowo przychodzimy o piętnastej czterdzieści pięć każdego dnia i robimy trading do siedemnastej trzydzieści. Wcześniej nawet nie patrzymy, później także nie. Nie było żadnych ustawień, to kończymy i tyle. Wracamy kolejnego dnia. Nie ma sensu komplikować naszego stylu tradingu. Natomiast to nie oznacza, że jak się komuś pokaże strategię, to on od razu będzie zarabiał. To jest proces. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.